Siemandero, witam Was w kolejnej części yy, renowacji klapy. Jak tu widzicie, już sobie zrobiłem papierkiem dwutysiączką, bo przygotowywuję dalej, yy, żeby mi pod pokład, podkład. Także tutaj przymkniemy, tutaj mamy elegancko, już mamy wyszlifowane, proszę Państwa. Tutaj tak trzeba ładnie jeszcze przejechać. No i myślę, że gładziutkie wszystko, elegancko. Tak, tutaj jest ok. Nie wiem, gdzie sobie kurde zostawiłem, ale dobra. No i jak widzicie, jest sprawa. Yy, czekajcie, tą szlifierkę bym może dał tu. Będziesz tu stać, będziesz tu stać. Także proszę bardzo. Tutaj jest ładnie już zmatowione. Także jedziemy, jedziemy sobie dalej sprajtem, to znaczy podkładem. Czekajcie, ja muszę przynieść jakiś podkład. Przeczytałem, że trzeba je trzymać w cieple. Jednak w garażu jest ciepło, ale chyba przeniosłem je teraz do... Poczekajcie, ja sobie zaraz przyjdę, tylko ja sobie troszkę te spreje. Dobra, myślę, że coś już tam je obtrzepaliśmy i że można zrobić lakier, chociaż ja to mogę dalej. Uuu, cośmy zrobili, kurwa, lakier. Podkład. Końcóweczka, proszę Państwa. Kolejna pucha. No. No, już się kończy ewidentnie sprite. No. Dobra. Trzeba rozmieszać nowy. Dobra, maska jakaś na ryju jest. I tak, ten lepiej pójdzie, no. Jednak pełna pucha to pełna pucha. Trzeba warstewkę.
Jedziemy, proszę Państwa, z koksem. W lakierni Retro Tech, gdzie przywraca się stare, robi się nowe, kurwa. Kurczę, trochę za blisko. Co bym nie miał, kurwa, zacieków, panie. I jedziemy. I druga strona. I cyk, cyk, cyk. Tam było gorzej tamtą stronę malować, bo miał większą powierzchnię. I smród był zajebisty. Kurwa, aż dusiło. Dobra. Żeby nie było kurwa za dużo, żeby się nie zlało. Myślę, że dość. <clears throat> Trzeba stąd spierdalać, bo się jednak robi ten. Zobaczcie, jak ładnie. Jaki połysk, kurwa, to dopiero podkład. Mam nadzieję, że nie spierdolę lakierem i że będzie wszystko ok. Dobra, widzimy się za chwilę na drugą warstwę. No i dobra, widzimy się na drugiej warstwie. Trzeba się było przebrać w ubranko robocze. No i co my tu mamy? My tutaj mamy... Czekajcie, przymknę sobie troszeczkę bluzy, bo troszeczkę kuźwa zimno. No dobra, i teraz możemy podjechać tutaj. Cyk, cyk, cyk. Jedziemy druga warstewka, panowie i panie. O, elegancko. Tak jest. Bo znowu sobie maski na ryj nie ubrałem, ale może nie będzie potrzeba. Teraz krótko tutaj pomalujemy. Tak jest. Piękny temat, słuchajcie. No. Wyschnie druga warstewka. To obracamy i środeczek smarujemy. No i pięknie, słuchajcie. Myślę, że będzie.
Tak jest. Myślę, że będzie i że jest cacanie. Chodźcie, obejrzymy, ale dopiero będzie można ocenić, jak wyschnie. Proszę bardzo. Myślę, że <coughs> jednak śmierdzi ten podkład. Myślę, że jest ok. Tak, myślę, że jest jak najbardziej ok. Dobra, to wyschnie i będziemy się brali za odwrócenie jej na drugą stronę, obklejenie szyby i myślę, że będzie można już zacząć lakier. Ale to zobaczymy jeszcze, jeszcze ją na drugą stronę weźmiemy i przestawimy, także zaraz się widzimy. Dobra, mamy ją na drugiej stronie. Klapa została umyta. Tutaj tylko jest taki niewielki ślad, to zaraz airstopem to zrobimy. Klapa prezentuje się w porównaniu do tamtej, jest zdrowiutka. Zaraz tu będziemy ją y, zabezpieczać przed wymalowaniem. No wiadomo, trzeba umyć, zakleić szybę. Trzeba tutaj tylko tak prowizorycznie zakleić, bo tu przecież będzie ta y, czarna, y, czarna <clears throat> ten plastik taki, więc tutaj nie ma sensu cokolwiek tam nawet nie będę lakierował. No tutaj tylko pozabezpieczam, to odetnę, żebym mógł tutaj szybę równo obkleić, mimo że <clears throat> ta szyba będzie wymieniana, bo w tamtej, w tamtej klapie jest przyciemniana z oryginału, więc ja sobie szybę, znaczy no nie ja, tylko przełożą mi szybę w, no tam gdzie szyby wymieniają. No i co? No i za chwilę tutaj już jest to umyte, odczyszczone. Trzeba zakleić szybę z tej strony. Eee, poobklejać taśmą tutaj mm, tą te ranty tutaj szyby. To co mówiłem, tu będziemy obklejali. Tutaj jest do spryskiwacza, do wycieraczki. No wiązka jest troszeczkę do poprawy, ale i tak no, są tutaj pouszkadzane izolacje, ale ja sobie to tak zrobię, że nie będzie śladu. Yy, jeśli o to chodzi, tamtą wiązkę, która była w tamtej klapie, no to już była tragedia. Było wszystko rozwalone, robiło zwarcia, spięcia. No, dobra. Także to jest klapa, już ją przygotowywuję. Już będziemy ją obklejać z tej strony, zabezpieczać szybę.
Zabezpieczyć tutaj, gdzie jest na zamek i na wycieraczkę do podłączenia silniczka, bo trzeba będzie wszystko, wiadomo, przełożyć z tamtej klapy. No i co? Działamy. Także zabezpieczamy i jedziemy z koksem. Dobra, naklejamy tutaj teraz, pozaklejam sobie tutaj tasiemką ładnie, fajnie, bo tutaj wchodzi pod, pod ten, także pod klapę, więc tu nie muszę się tak jak z tamtej strony, tylko bierzemy sobie cyk, o, cyk, bardzo fajnie idzie to. Tak jak mówię, no ta klapa będzie, a tu co to jest, że nie chcę tutaj wejść, co jest? Ta szyba, Boże, nie klapa, pieprzę głupoty, będzie tutaj <clears throat> wymieniana, więc proszę Państwa, będzie elegancko. Czekajcie, bo nie chce mi to wejść. O, tak, żeby tutaj było dobrze. Tu cakniemy, wiadomo. <clears throat> Obklejanka. Obklejanka, obklejanka. Tutaj trzeba będzie to jeszcze też po zabezpieczać przed farbą, bo nie wiem, nie zasłaniam wam ręką, nie zasłaniam chyba, bo tu jest jeszcze taki plastik, więc tutaj też nie ma sensu go nie ma sensu go też lakierować i obklejać, bo to nie będzie widoczne. No popatrzcie się, co za kurwa taśma. Co za, co za jakiś Kitajec ją zrobił. Bo to chyba Kitajcy robią te taśmy, nie? Dobra, tutaj mamy z grubsza. Aha, jeszcze tutaj z tej strony trzeba byłoby zakleić to coś. Mam nadzieję, że nie zasłaniam ręką. Tam jest jakiś... Tam jest jakiś... Jakiś coś, co prawdopodobnie lepiej byłoby, żeby się tam lakier czy inne badziewia nie dostały. Tu jeszcze co? Tu jeszcze chycimy w rogu. O, może tak.
A teraz się ta taśma przykleja już do jedna do drugiej. No i dobra, i teraz co? Teraz trzeba byłoby gazetką rzucić. Tak, tutaj elegancko to wepchniemy pod spód. O, proszę, tylko wiecie co? Będą mi jaja jak berety, jeśli się okaże, że mi kurde braknie taśmy. No to wtedy jestem, jak to mówią, w przysłowiowej dupie. No i jak mówię, braknie mi, braknie mi taśmy, to żeśmy kurwa porobili. No ale może nie będzie tak źle. I coś tam może jeszcze mam jakoś gdzieś. To by się wzięło i przykleiło, tak? Dobrze mówię? Czy źle mówię? Chyba dobrze. Gdzie ta taśma? Mm, co jest? Uwielbiam takie akcje. Ale powinno może mnie tutaj tej taśmy wystarczyć. O. Proszę Państwa, jest elegancko.
Tak. Miejmy nadzieję, że taśmy nam <clears throat> za mnie to kurde kasło. Wystarczy. No i mam ładnie tutaj taki, o kurde, coś się mi tu odkleja. Taki ładny kawałeczek, proszę bardzo. Jakby stąd był. Wszystko nam ładnie wystarczyło. Domowe sposoby na różne choroby. Tak. No i pięknie. <clears throat> Mamy końcóweczkę. Jesteśmy na finiszu. Tak. Tak, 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 tak. Słuchajcie, taśmy chyba mi wystarczy. Powinno mi wystarczyć, chociaż jest normalnie taka końcóweczka, że tu sobie wjedziemy, tak. Tam sobie zakleimy. Tu sobie jeszcze wjedziemy. No i dobra. No i ludziki, słuchajcie. Aha, jeszcze trzeba będzie na tych, na tych środkach to przypinkolić. To kurwa, mam nadzieję, że jak ja tutaj nie zakrywam, zaraz, jak idzie ten plastik? Bo ten plastik idzie jakoś tak. No dobra, czyli co to kurwa robiło? Czyli dobrze jest. Dobrze ja to mówię? On idzie tak? No tak musi iść, nie? Tak, bo tutaj są też pilki. No dobra. Czyli tutaj nie będę musiał malować, tylko by przydało się jeszcze zabezpieczyć tu te końcówki z drugiej strony, no i to tutaj. Dobra, czekajcie ludziki, bo to jest ważne, bo później mógłby linię spłukać na przykład centraliszem, awariszem, zamkiem. Więc to byśmy obkleili.
O, co prawda to schowamy, schowamy to, schowamy to pod spód, ale dla świętego spokoju. O, niech sobie to będzie tam. Dobra, tu jest też zaklejone. To co? Trzeba by było zrobić jeszcze, pozaklejać, rozumiecie, wiązki. Już będziemy coś myśleć. Dobra, mam taki szalony pomysł, żeby sobie tutaj nie nabrudzić, nie nasypić na te kable. Bo też nie wiadomo, jak się tam zachowa. Tam guma może być, guma może być poklejona, ale no tych kabli to bym wolał nie upierdzielić. To zrobimy to tak, tak, tak i tak. Dobra, woreczki powinny przytrzymać. To samo zrobimy sobie tutaj z tą oto linką do spryskiwacza. Chodź tu, ubierzemy cię tak propuśnie. Co prawda te gumy, a to najwyżej później. Tak jak mówię, gumy to będą przy klapie, to nie będzie widać. Chyba żebyśmy może, ale nie, za dużo pierdzielenia, żeby tą gumę poobklejać. Chociaż ja wiem, czy za dużo? Może nie za dużo. A no tylko, że tutaj to kurwości. Jak to pani obkleić? No nie, tutaj jest, tutaj jest, proszę Państwa, brynza. Dobra, to się jeszcze zastanowię, bo to by trzeba było wyciągnąć. To jak będę malował tam, to wtedy będę się zastanawiał, jak to zrobić. To byśmy jeszcze tutaj ukleili, chyba że to może odkręcić, poluzować i zakleić. Tak, to nie wiem, jak się kurde, jak się to, kurwa, no przydałoby się to ściągnąć. Bo jak to zadupczę, jak to kurwa ściągnąć?
Chyba żeby wziął, obkleił, nie pierdolił nożem, nie porysuje. Precyzyjne cięcie. O, jak w szpitalu. A, może będzie. Może będzie. To samo byśmy cachnęli, że ja nie poszedłem na medycynę, na chirurgię. Se kurwa teraz ciął. Albo by wyszło, albo by nie wyszło. Dobra, no to tu byśmy mieli. Tu jeszcze jakby to wziął. O, tutaj tak. Tutaj wziął i naciął. Tak. Żeby to przykleiło się, kurde, do tego. No i co? Żeby tego nie ściągać, no to też mi się wydaje, że lepiej to wziąć delikatnie, żeby też nie porachować, nie porysować lakieru. Jak się zrobią, kurwa, szpary, rysy, no, to potem będzie dupa. No i jeszcze to samo z drugiej strony trzeba byłoby zrobić. Patrzcie się, jakie chirurgiczne cięcie, obklejenie. Jak myślicie, będzie brudna guma? Czy nie będzie brudna guma? Jeszcze z drugiej strony będzie lala. Zobaczcie. Będzie, nie? Równiutko wszędzie. No to teraz druga strona. O, jest druga strona. Już bierzemy sobie tasiemkę. Bierzemy sobie nożyk, kurka wodna. Elegancko. Tak. Tutaj sobie, kurde, zakleimy. Co by nam to nie... Tu musimy to zrobić tak. Tu musimy to na razie zrobić tak.
O. U, trzeba będzie ostrze chyba zmienić. O, i tutaj mamy tak. I jeszcze z drugiej strony pojedziemy sobie. No i pięknie. I to samo teraz z boku. Co by było po fachowemu. Może to i się ściąga, ale nie będę się nad tym doktoryzował. Czy to się ściąga, czy to się nie ściąga. Bo nie mam, kurde, na to za bardzo czasu. O. I tak. I tak. A, kurwysyn, tępy już. Tępy już nożyk, bo mi robi zadziorki. Trzeba delikatnie. Delikatnie. O. Zaraz będzie można malować. Ale jeszcze druga strona. No i obklejone. Elegancko. Tu jeszcze sobie to mamy obklejone, to mamy obklejone. To byśmy jeszcze odkręcili. Tylko kurczę, czy tam... Hmm. Czy tam mi coś nie odpadnie? Nie, wychodzi na to, że jest to na jest to na śrubce, pod spodem tam nic nie ma, tylko muszę znaleźć odpowiednie klucze. Odpowiedni kluczyk się znalazł. To weźmiemy tylko tak, że nie będziemy tego wyciągać, rozumiecie, bo tutaj jest tutaj jest coś popodłączane. Hmm. Zrobimy tak, chyba że to zejdzie. Zeszło. I tak to ma być wsadzone. Czy to potem mi wejdzie?
Wejdzie. Dobrze. Czyli może mogę, mogę to wypiąć. Ok. I to sobie mogę schować. I śrubkę mogę, śrubkę mogę też sobie schować. No to co? Wydaje mi się, wydaje mi się, że jestem przygotowany do malowania. Klapa jest przygotowana, obklejona. Kurwa, ciasno się to zaczyna robić. Woreczki zrobione. Tu pozabezpieczane. Tu pozabezpieczane. A, jeszcze tu. Tu muszę jeszcze zabezpieczyć. Dobra. To w takim razie ja sobie to zabezpieczę. Słuchajcie, klapa jest do góry kołami. To widzimy się w następnym, ciąg dalszy nastąpi. I teraz będziemy w następnym epizodzie będziemy malować tą stronę. Dzisiaj już jest późno, to już się za to nie biorę. I w następnym odcineczku jedziemy z malowaniem, także zostańcie ze mną i malujemy klapę dalej. Trzymajcie się, do następnego. Hej, pozdrawiam.